Witajcie kochani, dzisiaj mamy niedzielę. Długi, długi czas nie nagrywałam vlogów. No, niestety moje samopoczucie mi na to nie pozwoliło. Głowa, jak wiecie. Teraz właśnie, jak nie nagrywałam vlogów, to się teraz jąkasz. Ostatnio, nie wiem czy jakieś 3 dni temu robiłam, pokazywałam na Instagramie, robiłam ten odwrócony sernik. Zobaczcie, tutaj mi jeszcze z przedwczoraj został jeden kawałek tego sernika. Zobaczcie, jak się pięknie odwrócił. A wczoraj, bo za chwilę przyjedzie moja siostra i wczoraj robiłam też odwrócony sernik.
A ja czemu kawałek zostawiłaś?
Świecę wam tu. No bo został.
Aha, okej.
No.
A dla Oliwii i Mateusza.
No zrobiłam też. I tu wczoraj zrobiłam kolejny.
No i dla ich mamy, no i dla ich taty.
To jest takie ciemne, bo... Dobrze. Bo tu jest polewa czekoladowa. Ale wczoraj robiąc ten sernik, nie odwrócił mi się. Chyba ten ser był troszkę za gęsty. I po środku mi się ser nie odwrócił. Zobaczymy, czy to w ogóle będzie jadalne i czy to w ogóle wyszło. Kuba już oczywiście czeka, będziemy grać w 5 sekund i pan tutaj nie stał.
Nie.
Nie? Tylko w 5 sekund?
No, jeszcze chcę.
Czyściłam swoją obudowę z telefonu, bo ona jest biała i ja ją trochę zajechałam, bo pierwszy raz czyściłam, tarłam ją
Zobaczymy się, jak będziemy grać.
czym? Szczoteczką. Szczoteczką ją tarłam i chyba zdarłam taką pierwszą nawierzchnię i teraz bardzo łapie mi brud, ale widzę, że nawet elegancko ją wyczyściłam, chociaż są gdzieniegdzie takie ciemne plamy. Więc co, czekamy na moją siostrę. Zobaczcie, jak jest szaro, buro i ponuro. Jest po prostu strasznie. Nienawidzę takiej pogody i takiego czegoś, jak jest trochę śniegu. Ten śnieg tutaj już stopnieje i jest taki syf. Już tutaj oczywiście jak co zimę dałam, co dałam?
Mamo!
No, jakąś tam ścierkę dużą.
Cześć! To jest tylko do mojego ścieradło.
<laughs> To nie ścierka, to Mili stare prześcieradło. Nawet jakbym nie chciała i chciała wam powiedzieć, że ścierka, to Milagros i tak mnie sprzeda i powie, że to jest jej stare prześcieradło. Tak? Bo kupiliśmy nowe.
Mama kłamie jakoś tak.
Mama kłamie jakoś tak?
A, no właśnie tak.
A ty co robisz tam? Oczywiście pet shopy w akcji. Tutaj się świeczunia pali nasza. Mój piękny, ja nie wiem, nagrywałam vlogi przed świętami, ale no niestety nie wgrałam ich jakoś. Kupiliśmy stół, zobaczcie. Kupiłam też jakieś tam lampki, te takie, Kuba mi zrobił te szare kokardki, tutaj mam takiego aniołka. Tutaj miałam różę na Instagramie, zdążyłam zrobić zdjęcie. Tutaj mam te dwie takie osłonki.
I na jednym krześle są takie okładki.
Okładki.
Jedna okładka, druga okładka i trzecia okładka.
Tutaj mam taki jeszcze.
No i też jedna okładka.
Aha, tutaj mam jeszcze taki świecznik. No i stół kupiliśmy, bieżnik, stół kupiliśmy i do stołu od razu z krzesłami i do tego Połóż na chwilkę. I do tego dokupiliśmy te poduszki. To, że chcę, wiecie, ja mam pokój teraz brązowo-beżowy, tak jak malowaliśmy te jakiś czas temu, kilka lat temu. Tak to też zostało. I chcę meble wymienić na białe, stół i komodę pod telewizor chcę wymienić na białe. I chcę mieć malowane ściany na biało-szaro. Chcę mieć malowane ściany na biało-szaro. Czekajcie, ściszę trochę telewizor, bo dresie. Chcę mieć na szaro-biało pomalowane ściany i dlatego już od razu dokupiłam sobie, kupując krzesła, kupiłam poduszki biało-szare, no i już mniej więcej komponuję sobie coś biało-czarne, biało-szare. Tutaj kupiłam w Empiku, była wyprzedaż na podkładki takie, jest ich chyba 12, jak się nie mylę.
Nie, 13.
I one są z Sex Missy, z hasłami z Sex Missy.
Jest
Tutaj trzeba.
O, i one są z jednej strony białe, z drugiej strony czarne.
tych podkładek jest 11.
No.
Kuba mówi 11, mi się wydaje, że 14.
A z drugiej strony.
Się okaże, że jest 12. Więc tak, dalej czekamy na moją siostrę, potem pokażę Wam sernik. A! I wiecie co? Wczoraj nagrałam...
Tutaj z drugiej strony widać takie coś, a tutaj z drugiej strony widać takie.
No. Wczoraj nagrałam dla Was haul swoim aparatem stacjonarnym, Sony ogromną lustrzanką.
Ja dzisiaj są takie różne.
Ale co było tak rypcate światło, no to gdzieś musi być jeszcze jedna, Kuba.
11. Nie, patrz.
Było tak brzydkie światło, że po obejrzeniu tego vloga, no, po obejrzeniu tego haulu, no niestety nie wrzucę go, bo jest brzydki. Muszę go nagrać w świetle dziennym. Są to ciuchy ze sklepu chyba Gati.
Mama kłamie, bo tutaj jest 4.
6, 7, 8, 9, 10 i 11.
No to gdzieś musi być jeszcze jedna.
Nie, nie ma!
Tam na górze jest taty lekarstwo.
No nie dadzą człowiekowi dojść do słowa. I nagrałam ten haul, ale niestety był brzydki.
Mamo, mamo, tam na górze jest taty lekarstwo i wszystko to taty, ale tam obok to nie.
Co? To nie. No i nagrałam, ale no...
Te czekoladki nie są, a ta lodówka to nie.
Dobra. Dobra. Na razie.
Wszystko nie jest taty, tylko to.
Na razie.
I to. I to.
No, na razie.
Na razie.
No i nagrałam ten haul, ale no tak jak mówię, no był brzydkie oświetlenie i taka jestem zielono-żółta i nie podoba mi się to, chociaż miałam światła.
No i to. Jeszcze to, o. Jeszcze to jest od taty. Mamo, jeszcze to jest od taty.
Dobrze.
No i jeszcze jest,
Nie, chyba muszę się do kibla zamknąć, bo mi nie da powiedzieć. No, więc tak, pogoda... No i muszę go nagrać jeszcze raz. Pogoda jest, powiedzmy, nawet jest ciepło, jeżeli o to chodzi, bo my mamy w domu... Teraz mam nastawiony na nocny tryb na 19, bo wietrzyłam, a normalnie mamy temperaturę 20,8 w mieszkaniu.
Mamy wszędzie pootwierane okna, bo jest naprawdę ciepło. Na dworze mamy ile?
Nie mogę latać, bo mi się jeszcze...
Około 10 stopni, więc wietrze ile się da. Nie, ciepło jest na dworze, więc wietrze ile się da, bo jak przyjdzie moja siostra, to będę musiała pozamykać okna, bo jej jest zawsze zimno. O, patrzcie, jak się trzyma moja gwiazda betlejemska. No po prostu pięknie. To była ta gwiazda z tym takim brokatem.
A tam kwiatki się nie wytrzymały i mama wyrzuciła.
A róże moje, no na Instagramie były.
Mamo, zobacz sobie jeszcze to.
Zejdź z tego łóżka, bo spadniesz.
Ta choinka jeszcze wytrzyma z tym cukierkiem.
Dobrze, ale siadaj. I zejdź mi z tych poduszek, bo wiesz, że jak siądziesz na nich, to one już tak zostaną.
Nie wiedziałem.
Więc dobra, haul nagram jeszcze w świetle dziennym, pokażę Wam, bo naprawdę fajne ciuchy kupiłam. Przynajmniej tak mi się wydaje. I no zaś idzie za mną, no nie. Fajne ciuchy kupiłam, tak mi się wydaje. I to nagram, a potem trochę może nagram, jak będzie moja siostra i dzisiaj postaram się Wam wrzucić tego vloga, jak dam radę. Na pewno nie wyglądam wyjściowo. W ogóle tutaj zaczęła mi skóra koło nosa schodzić, nie wiem dlaczego. Ja jestem dzisiaj taka aktywna i w ogóle, bo już wzięłam rano dwie tabletki na ból głowy, bo już wczoraj wieczorem zaczęła mnie boleć, wzięłam jedną tabletkę, położyłam się, w nocy mnie pobolewała, rano wzięłam dwie następne, więc jak na razie jestem monter. Piję kawę. Dziewczyny mi też, ja odpisywałam tam na komentarze i na maile, dziewczyny mówiły mi, że powinnam zrobić badania. Tak, ja wiem, zapisałam się już do lekarza, piję kawę. Jeżeli chodzi o ciśnienie, ja nie mam wysokiego ciśnienia, ja jestem niskociśnieniowcem. Jak byłam z dziećmi w ciąży, to miałam takie ciśnienie, wiecie co, 80 parę na 55, na 58, na 59 i lekarz się mnie pytał, czy ja tutaj przyszłam, czy ja się przyczołgałam. I ja się przy takim ciśnieniu czuję wyśmienicie, jestem niskociśnieniowcem, więc nie mam wysokiego ciśnienia, więc to też nie od ciśnienia. Więc na pewno będę Was co? Informować, jak tam toczą się sprawy z lekarzami, kiedy mamy termin i tak dalej, i tak dalej. Chociaż myślę, że szybko to nie będzie. I będę musiała iść do lekarza prywatnie. No, moja siostra miała być na godzinę drugą, mamy 15 po drugiej, a jej jeszcze nie ma, a ona się raczej nie spóźnia. Więc nie wiem, gdzie się podziała. Patrzę przez... O, właśnie! Nie wiem, czy wrzuciłam ten vlog, czy nie wrzuciłam, ale wydaje mi się, że nie. Pokazywałam Wam, ostatnio umyłam okna. No przed świętami, tak? No to jest 2 tygodnie temu. I co 3 dni, zdarza mi się raz w tygodniu, czasem 2 razy w tygodniu ścierać parapet. Zobaczcie, jak parapet wygląda. No, co my mamy dzisiaj? Niedzielę, czyli parapet ścierałam w piątek. I zobaczcie, jak ten parapet wygląda. Jest po prostu zajechany.
Normalnie jest ten parapet zajechany. A tu co mam jakieś czarne? Zobaczcie. Po prostu strasznie. A u dzieci parapet wygląda jeszcze gorzej. Pokażę Wam. Czekajcie, położę sobie kawę, bo się wreszcie nią obleję. A u dzieci, no zobaczymy. Był też ścierany w piątek, tylko
Tutaj jest jeszcze takie coś, no i tutaj.
z tej strony, no zobaczcie, no po prostu to jest niemożliwe.
O, tutaj jest mleko.
Patrzcie na moje okno, które ja tak szorowałam. Miałam palce tak zjechane i ręce i zobaczcie, jak tu wygląda.
Ja chcę zobaczyć.
Wiesz co, może ja już tutaj u Was okno zrobię na mikro, wiesz, bo tu dzieci zaraz przyjdą, to może być zimno, ok?
Mamo, ja chcę zobaczyć.
Oczywiście Mili tutaj, zobaczcie, rozwalone wszystko.
O, patrz, jak ja umiem prawie stać na palcach.
Prawie stać na palcach umiesz? No to super.
Nie prawie, tylko patrz, tak wysoko umiem stać na palcach.
Moja łazienka. Przymkniemy trochę drzwi. Dobra, więc co? Czekamy na nich, zobaczymy, jak tam moje ciasto, czy będzie jadalne. Mam tylko nadzieję, że ser się nie zważył, bo jak się tak zważył, wiecie, że tak będzie wyciekać z niego, to niedobre. Dobra, więc widzimy się potem, bo jakoś się rozgadałam. To na razie. Zobaczcie. Perkują. Proszę, pięknie. O. O. Do przodu, do tyłu. Dadam, patrzcie. I już wysiadają. I idą. To co? Stawiamy wodę na kawę. Trzeba by było skończyć ten vlog i go wstawić. Była moja siostra u mnie wczoraj, bo mamy dzisiaj poniedziałek. Była, ciasto nie wyszło do końca tak jak za pierwszym razem. Za pierwszym razem idealnie się oddzieliły ta warstwa tego sernika odwróconego, ta warstwa ciasta u góry i ser na dole, a teraz niestety nie wyszło tak. Wyszedł taki, wiecie, taki marmurkowy, co nie do końca mi się podobało. Tak jak Wam mówiłam, nagrywałam, o widzicie tam, nagrywałam co? Ten mój haul, który no niestety nie podoba mi się i będę musiała go nagrywać jeszcze raz, bo jest tam taka zielono-żółta. Tak jak dzisiaj mamy poniedziałek, ale jak przeżyliśmy poniedziałek, to damy radę.
Dziwnie się dzisiaj czuję. Oczywiście głowa mnie tak nie za bardzo bolała, ale trochę. Moja siostra wczoraj przywiozła mi takie dziwne saszetki. Zaraz Wam pokażę. Otworzę to światło. U mnie jeszcze, jak widzicie, jest choinka, tylko nie palą się lampki na parapecie, bo mój mąż ładował laptopa. O, gdzie są? O, przyniosła mi takie saszetki, ale podobno to strasznie żołądek czy wątroba, teraz nie wiem. Jest takie dość
Cześć.
niebezpieczne. No i powiedziała, że mam brać po pół saszetki, jak mnie będzie głowa boleć, bo są bardzo silne, więc zobaczymy. Kuba dzisiaj <laughs> oczywiście, proszę, outfit, szlafroczek. My dzisiaj jedliśmy, pokażę Wam, jedliśmy, nie patrzcie na moją kuchenkę, bo jest taka urąbana.
Kapturkiem. A ja sobie ukradnę, jak mama nie będzie widziała.
Jedliśmy gyros z frytkami i z cacykami i jutro te mięso właśnie z gyrosa zawinę w takie te placki naleśnikowe i będzie jak kebab.
I będzie kep. No.
Sałatę, ogórek, pomidory. Oczywiście Kuba tylko z samym mięsem. Milagros oczywiście co robi? Słucha piosenek i zaraz zwariujemy. Jest godzina, zobaczcie, która, 19:30, a ona oczywiście nie idzie się kąpać. Księżniczko! Ej, księżniczko! Milagros! Idziemy się kąpać?
Nie.
Jak to nie?
A z pianem?
A nie, a bez piany, a będziesz co?
No to nie idę się myć.
No jak nie idziesz się myć? Chcesz jutro w przedszkolu śmierdzieć?
Ja nie idę do przedszkola.
Jak nie idziesz do przedszkola? A gdzie idziesz?
Przerywamy to.
A gdzie idziesz? Milagros, nie wiem czemu, ale nie chce, dzisiaj nie chciała iść do przedszkola. Powiedziała, że idzie do babci i jutro też powiedziała, że idzie do babci i nie idzie do przedszkola. Ja przeglądam, no nie będę pokazywać może jaka hurtownia, ale przeglądam,
Pokażę za chwilę, co mi tak zrobiła.
no nie będę pokazywać, że się pokazało. A zresztą, co to za różnica, czy będę pokazywać, czy nie. Przeglądam gazetkę i tak już, tak jak Wam mówiłam, do sklepu, do siebie nic nie zamawiam, ale dla siebie chciałam zamówić parę rzeczy do domu i hitem jest dla mnie, proszę bardzo, hitem są dla mnie te z Airwicka, to i te do kontaktu z Airwicka. To są ceny netto, więc trzeba doliczyć 23% VAT-u, no ale to nawet jakby to ceny są rewelacja. Więc myślałam, żeby sobie do domu pozamawiać parę tych odświeżaczy z Airwicka i do kontaktu. O, a tu jest Mili rysunek, Kuba mi pokazuje. Dzisiaj Milagros namalowała rysunek. Proszę bardzo.
Vanesie.
No, więc dobra, kończymy tego vloga, idę się myć, idę zmyć makijaż i co
Za niedługo będzie pierwszy sezon.
I widzimy się jutro. Miejmy nadzieję, że jutro i postaram się jutro albo w środę nagrać ten haul z tymi rzeczami, bo kurde bele, już bym je chciała poubierać, a nie chcę ich ubierać i potem wam pokazywać. Tak.
Ja bym się nagrywał. <laughs>
No ja nagrywałam, ale widzisz, taka zielona jakaś byłam.
Jak ogórek?
No to dobra. No to dobra. Skończyliśmy obiad jeść przy naszym pięknym stole. O, moje super skarpetki z Primarka. Chyba za 2 funty.
A to są moje super stopy.
Kuba! Chyba za 2 funty kupiłam dwie pary. Z Zarą Bicho są. Piorę je i chodzę w nich. Mam jeszcze jedne w takie łatki, ale są naprawdę fajne. Chyba 2, bo 3 funty więcej, chyba nie, chyba 2. No więc co, idziemy spać? Ja jestem zmęczona, a ty? No, boli mnie głowa. Na którą jutro masz?
Na ten pierwszy mam WF.
Ale na 8?
No.
Tak wiesz, ja wiem, na którą masz, ale tak pytam się. Żeby to ogarnąć w sobie, czy nie zapomniałeś. Więc co, idę zaciągnąć Milagros do kąpieli, z pianą czy bez, ale no, idę ją zaciągnąć do kąpieli, bo musi się wykąpać.
Ja trzymam kciuki, mamo.
Więc żegnamy się z wami dzisiaj. Co ty mi robisz?
Żeby się nie bolało.
Żeby mnie mniej bolała głowa. Coś mi się nie wydaje, kochanieńki. No dobra, to żegnamy się z wami dzisiaj i do zobaczenia jutro. Pa, pa!